O, znowu, znowu!
A jestem, dobra.
Jest ktoś. Aha, dobra.
Siema, to ja. Czemu Rebelia zabija MTF-a?
Powodzenia.
Powodzenia.
Tak, jak najbardziej.
Rebelia zabija MTF-a, czy jak to się skończyło?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Ogólnie chciałem powiedzieć, że teraz plan jest taki.
Dobra, dawaj.
Trzeba znaleźć broń.
Okej.
I wtedy ten co będzie miał broń, idzie tyłem, drugi idzie przodem.
Okej.
Jak będzie ochroniarz, te ochroniarz rozstrzeliwuje tego, co nie ma broni, a ten, co ma broń, wtedy jak ochroniarz będzie lutował tego typa, co nie miał broni, to ten, co ma broń, musi rozstrzelać tego chopa.
Okej. Okej. Okej.
Czas.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur
Że...
Dobry.
in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Oj.
Gdzie on był? Tu.
Tu, tu, tu. No dobra, nuda. No cześć.
Tylko ty?
Jest. Tak, to on. Na co jest?
No, na 1 na 1.
No i już.
Chciałem ulepszyć, ale no, nie dane mi było.
Weź na fine. Na co wziąłeś?
Very fine.
No aha, no nie, weź na fine.
Ja też muszę kartę ulepszyć, jeju.
Ja chciałem ci ulepszyć, widzisz, że mnie skułaś.
O, dajcie mi kartę ulepszyć.
No, ja chciałem ci kartę ulepszyć, ale no, ktoś mnie skuł.
To chyba klasa D. Na fine, very fine.
No nie wiem. O, tam jest 173.
Jest na very fine.
Załapało mi go przez ścianę.
To dobrze.
Znaczy niedobrze, że jest, no. Dobrze, że mnie załapało.
Ha. Ja idę.
Dobra, to idź.
No, mówiłem.
Może jednak chyba nie idziesz?
Ej, ej. No sru. Nie wiem, czy to był taki optymistyczny wariant.
Let's go. Mnie nie zabijaj. Ja jestem niewinnym naukowcem.
Jestem ostatni, prawda? Zabij mnie. Nie jestem, no dobra. Spędzimy tu parę miłych chwil, kiedy będę ulepszał wszystko, co tu jest możliwe.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Ja z góry dziękuję, że dałeś mi chwilę swobody. Razem będziemy ulepszać. Patrz, mam dwie karty, idealnie nas dwóch. Ja ci ulepszę tutaj. Ja ci ulepszę. Czekaj. Na wery pójdziemy. Co się będziemy ograniczać, nie? O, a co to? A to ten wyszedł, to nieproszony. Ty, flash mi wyszedł.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Sierra 9, has entered the facility.
Ty, trzymaj tu jedną kartę.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination. Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Spokojna, twarz ochrona, nie bój nic. Kto jak nie my sobie poradzimy, nie?
1 out of 3 generators activated.
Ty, no nie no. Zrobił mi się akacz. Tak patrzę, gdzieś tu miała być moja kola.
2 out of 3 generators activated.
Nie ma. To jak na fajna byśmy zrobili? Nie działa. Ojej. Mam siny. A na razie karty chaosa. Ej, no ale nie opuszczę mnie jeszcze. Co?
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 5 minutes.
Pozostaniesz ze mną jeszcze? Co? Czy nie? Ja bym chciał z tobą spędzić jeszcze parę fajnych chwil. W dni spokojne, w dni niespokojne. Co? Dobrze. To ja tu zamknę. Jak chcesz, to chodź. Nie chcesz? Bo ja się boję się o swoje zdrowie i życie.
3 out of 3 generators activated. All generators have been successfully engaged.
Poczekaj, nie uciekaj jeszcze, okej? Ty, to była trzecia piątka, nawet nie wiedziałem. Czy to można jakoś przerobić? Ciekawe?
Ty, ale lipa. Te zbroje na 1 się 1 nic się nie ulepszyły. Powiem ci lipa, lipa. Zrobimy sobie na wery może. Co to? Ty, monetki mam. Ej, mrugi, mrugi. Mrugi, łap monetę.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 1 minute. Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 30 seconds. All checkpoint doors have been permanently opened.
Ja nie uciekam, zostaję tutaj.
Please evacuate immediately. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 seconds, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ja nie mogę. Żeby była odesłana winda. Było fajnie. Yeah.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Kulawa.
Jestem nowy, to jest klasa D.
Eee.
O.
Wow.
No i git.
Wow.
SCP-73
Wow.
Zabiłem całe MFO, jestem nowy.
lost in decontamination sequence.
Super.
To wcale nie tak, że był jeden MFO.
Planem kociak.
<laughs>